Jo, cześć, siemanko widzowie, z tej strony Kebus, a w dzisiejszym odcinku porozmawiamy sobie o tym, czy floaty mają znaczenie na broni, jak mniej więcej je wyceniać, no i co i jak, tak mniej więcej wersja dla średnio zaawansowanych, także zapraszam do oglądania. I jeszcze przypominam oczywiście o giveawayu na tą piękną AWP-kę, za dyszkę, możecie ją sobie sprzedać, kupić jakąś furię, wystarczy, że wejdziecie na tą stronę z mojego reflinku w opisie i tam macie do odebrania darmowe 0,5, więc może jeszcze coś ciekawego z tego zrobicie. A my sobie przechodzimy do sedna odcinka. W dzisiejszym odcineczku będzie właśnie o floatach, ponieważ jakiś widz tam chciał, żebym to nagrał pod ostatnim odcinkiem, więc jak najbardziej sobie to nagramy. Oprócz tego, że widz chciał, żebym to nagrał, widziałem też, że na przykład tutaj sobie otworzymy. Widz na Discordzie wysyłał takiego kałaszka z double O floatem. Także również może w jakimś stopniu pomogę. Generalnie zacznijmy sobie od tego, jaki jest float cap danych skinów. Już mówię, o co chodzi. Każdy skin, inaczej, może nie każdy, są takie basicowe skiny, jak powiedzmy na przykład, no jest taki zwykły taki skin, które mają floaty od 0,0, no od 0,0 do 0,8, ale są też różne inne skiny. Dlatego float cap sobie możecie wpisać float cap CSGO, bo tutaj o, where's the range of float values i tutaj macie na przykład coś takiego. Generalnie, jeżeli chodzi właśnie o to Battle Scarred, to są skiny, które mają na przykład do 0,8, są skiny, które mają do 1,0. Zobaczcie sobie. Mamy tutaj coś takiego. To pasuje do każdego skina. Nie każdy skin ma na przykład wersję Well Worn i Battle Scarred, ale jeżeli ma, no to tutaj wszystko się zgadza. Także zobaczmy sobie Factory New od 0,0 do 0,07. Jeżeli jest to już float powyżej 0,07, mamy float Minimal Wear. Minimal Wear jest do 0,15. Jeżeli już jest 0,15, no to mamy Field Tested. Jeżeli mamy już 0,37, jest to Well Worn. Jeżeli mamy 0,44, jest to Battle Scarred. Tak mniej więcej działają floaty. Radzę sobie to, jeżeli rzeczywiście chcecie iść w tą tematykę, to zapamiętać. Jeżeli nie, to po prostu odpalać sobie tą stronkę i rzeczywiście jakoś tam to sprawdzać. Wtedy możecie sobie float range w bardzo łatwy sposób sprawdzić. Zobaczcie, że to jest na Steamie z 2015. Jeżeli jednak chcecie dokładnie sprawdzić, no to wchodzicie sobie na CS Stash i tutaj, z tego co pamiętam, jest chyba wszystko normalnie. Na przykład na taką emeczkę Night Terror klikamy sobie.
I tutaj macie właśnie float cap. Zobaczcie sobie, czyli ten skin mamy od 0,0 do tylko 0,7 w Battle-Scarredzie, dlatego na przykład w Battle-Scarredzie skin jest drogi. Poza tym wygląda lepiej. To taki krótki przykład i tutaj możecie sobie sprawdzić każdy dowolny skin, na przykład o tutaj, tutaj mamy do 0,8, no i sobie widzicie mniej więcej, tutaj też macie float capy, jak to wygląda. Na przykład P250 Whiteout sobie weźmy i zobaczcie, dlaczego jest taki drogi w Factory New. No bo jego maksymalny float to jest 0,06, więc mamy tylko to jakby ten jedną setną, że będzie w Factory New. Dobra. I teraz jak wyceniać skiny ze względu właśnie na specjalny float. No i przypuśćmy sobie, że właśnie mamy tutaj skina jak ten widz, czyli mamy AK-47 StatTrak, sedno zamieszania w stanie minimal wear, tfu, w stanie Factory New z double O floatem. I teraz tak, czy możemy dostać za takiego skina overpay? Jak najbardziej. Myślę, że tutaj bym oscylował w coś około od 5 dyszek do stówki nawet, coś koło tego. Możecie też sprawdzać na CS Money, aczkolwiek CS Money ja bym się nigdy nie sugerował aż tak CS Money. W każdym razie, dlaczego powiedzmy ten skin aż tyle dodaje mu wartości? Po pierwsze, jest to dosyć drogi skin, po drugie, jest to skin w StatTraku Factory New, a po trzecie, i trzecie jest jakby najważniejsze, jest to skin, który można użyć w trade-upie. Pamiętajcie, że skiny, które można użyć w trade-upie lub są do jakiegoś fajnego trade-upa, czyli na przykład macie skin z Cobblestone'a, który ma float 00, na przykład triple O, czyli potrójne 0, to wiedzcie, że za niego będzie na pewno spory overpay, bo dużo ludzi chce robić trade-upy, dużo kolekcjonerów, youtuberów kupuje właśnie skiny pod trade-upy. Dlatego warto mieć to na uwadze. I jeżeli właśnie dany youtuber sobie po prostu skupuje takiego skinka, na przykład z triple O floatem, no to na pewno będziecie mieli z tego jakiś overpay. Pamiętajcie, że jakby przy wystawianiu skinów ze specjalnymi naklejkami lub wystawianiem skinów ze specjalnym floatem, dawajcie na początku troszeczkę zawyżoną cenę i schodźcie do ceny, która mniej więcej Was będzie realnie interesować. No jest to taki troszeczkę chwyt marketingowy, zresztą ja o tym już kiedyś mówiłem, no ale trzeba sobie radzić. W każdym bądź razie, w każdym razie raczej, jeżeli nie jesteście pewni, jeżeli macie jakiegoś common skina i nie jesteście pewni, czy coś może dodać do wartości waszego skina, możecie sobie zainstalować wtyczkę FloatDB na przeglądarkę. Czekajcie, MetaMaska. Tutaj gdzieś mam, o, macie CSGO Float Market Checker i wtedy na Steamie wam się wyświetla jakby, no zobaczcie, wejdę sobie na Steama tego ziomeczka.
I zobaczmy sobie, że on ma tą CZ-kę. I zobaczcie, że mi się tutaj pokazuje, że to jest number one float na świecie. Czyli jest to najlepszy float na świecie. Tutaj są jakby podobne, w sensie to jest number one, jeżeli chodzi o tego skina, tak? Jeżeli chodzi o tego skina, to jest nie, że na świecie to jest trzeci, ale jeżeli chodzi o tego skina, to jest number jeden. I tak to mniej więcej działa, czyli jak macie, no nie wiem, macie Glocka, no to to będzie top 1 Glock of World. Zobaczcie, ile ten ziomek ma skinów z floatem number one. I tak możecie sobie sprawdzać, macie na przykład 0.19, czyli za takiego ranka też może być jakiś fajny overpay. I tak mniej więcej sobie to sprawdzacie. To chyba na tyle. Jeżeli macie jednak jeszcze jakieś wątpliwości, to napiszcie mi w komentarzu. Mam nadzieję, że w miarę wytłumaczyłem, o co chodzi. Dziękuję bardzo za oglądanie. Trzymajcie się i cześć.